Po raz czwarty spotykamy się w Galerii Twierdza na miesiącu z autyzmem.
Tak, po raz czwarty spotykamy się w Galerii Twierdza na wydarzeniu związanym z obchodem Dnia Świadomości i Wiedzy o Autyzmie.
Czemu służą te spotkania?
Dzięki tym spotkaniom staramy się poszerzyć świadomość osób związaną z wiedzą o autyzmie, że dzieci ze spektrum autyzmu mogą samodzielnie funkcjonować w społeczeństwie, a w tym roku działamy pod hasłem Spektrum Możliwości, prezentując różne talenty dzieci.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, groźny cień. Ach, to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz.
Jak to jest, kiedy dowiadujemy się, że nasze dziecko jest chore na autyzm?
Ciężko, ciężko to zaakceptować, ale z czasem, jak widzimy, że dziecko zaczyna w terapii pracować, współpracować, zaczyna się rozwijać, to i my się z tym oswajamy.
Pani Pociecha chodzi już do przedszkola. Jak sobie radzi?
Bardzo fajnie, nie może się doczekać zajęć. Ma ulubionych kolegów, z którymi opowiada, co robi. Przede wszystkim też ma ukochaną panią w przedszkolu, z którą się bardzo zżył, z którą tak naprawdę jest od początku w przedszkolu.
Czy świadomość społeczeństwa, że wśród nas są osoby autystyczne, jest wysoka, czy nie?
Jest coraz większa, tak myślę, bo coraz więcej się o tym mówi. Kiedyś myślę jeszcze, kiedy my diagnozowaliśmy swojego syna, nie było aż tylu może przypadków, aczkolwiek myślę, że coraz więcej osób dowiaduje się o tym, jest coraz więcej miejsc, w których można na przykład uczęszczać na taką terapię, można skorzystać z takich zajęć i myślę, że ważne jest to, żeby jak najwięcej osób się o tym dowiedziało, tak?
Z Pani obserwacji, czy przestajemy bać się autyzmu, czy zaczynamy go rozumieć?
Myślę, że z każdym rokiem, dzięki takim akcjom promocyjnym i spotkaniom, coraz lepiej rozumiemy osoby ze spektrum autyzmu. Przestajemy się bać tych osób, głównie ich zachowań, natomiast zaczynamy je coraz lepiej rozumieć. Myślę, że autyści odnajdują też swoje miejsce wśród w społeczeństwie, zarówno w edukacji, czyli od przedszkola do przez wszystkie etapy edukacyjne poprzez poszczególne szkoły, ale również myślę, że w takim życiu zawodowym, co jest bardzo ważne.
Puk, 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 kto puka do drzwi? Puk, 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 ja wiem, że to ty.
Trzy zasady, które każdy powinien znać, gdy spotka osobę autystyczną.
Przede wszystkim myślę wyrozumiałość, wrażliwość do takich osób i takie podejście empatyczne, prawda, żeby po prostu zrozumieć, że, że, to, że nie, nie należy się tego bać, tylko po prostu starać się zrozumieć, rozmawiać i pomagać. Tak mi się wydaje, że takie krót, krótko mówiąc, prawda?
Emilia, a podoba ci się dzisiaj tutaj na spotkaniu?
Tak, ale się trochę stresuję.
Ale liczysz na dobrą zabawę?
Liczę.
A za rok przyjdziesz również?
Także.
Dlaczego tutaj dzisiaj przyszliście?
E, Przyszliśmy, bo jest święto e, autyzmu i mamy jednego ucznia takiego w klasie i po prostu jako klasa chcieliśmy reprezentować szkołę.
Czy osób chorych na autyzm należy się bać?
Moim zdaniem nie, bo to są osoby chore i też, które potrzebują pomocy i takiego wsparcia od nas.
Bo to jest normalna osoba, która wśród was żyje.
Tak.
Pomoc pochodzi z nieba. No to góry, do góry, dziecięca wiara, wiara może, niech może porzucać zaraz, porzucać góry, do góry, może, nie może się doczekać, nie może się doczekać.
Jak podchodzą klienci?
Bardzo pozytywnie, często wspierają nasze akcje, biorą chętnie w nich udział, także bardzo jesteśmy z tego zadowoleni.
Już teraz wiem, że to tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złoto. Nie znaczy, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno, tylko wiem być tam. Zawsze tam, gdzie ty.